Te trzy wskazówki ułatwią Ci praktykę medytacji nawet w bardzo trudnych warunkach. Pierwsza. Wybierz na początek styl medytacji, który jest dla Ciebie ciekawy, angażujący. Druga. Obserwuj swoją postawę, w szczególności na przykład ułożenie głowy. Jeżeli zauważysz, że głowa w trakcie praktyki zaczyna Ci opadać w dół, najprawdopodobniej zaczynasz zasypiać i wtedy warto przywrócić się do skupienia. Jeżeli zauważysz z kolei, że Twoja głowa zaczyna odchylać się do tyłu, a broda unosić do góry, to prawdopodobnie już dawno myślisz i wtedy również wróć do swojego punktu skupienia uwagi. I trzecia wskazówka, wykorzystaj swoje dłonie. Możesz dłonie ustawiać w tak zwanej mudrze i wykorzystać je do skupienia. Możesz złączyć na przykład palec wskazujący z kciukiem i obserwować to złączenie. Jeżeli one będą bardzo mocno na siebie napinać, to pewnie jest zbyt dużo napięcia w całym systemie nerwowym. Jeżeli z kolei palce będą się od siebie oddalać i rozłączać, to najprawdopodobniej już zasypiasz i gubisz również swoją uwagę. Także to jest informacja również do tego, żeby wrócić do skupienia uwagi na wybranym przez siebie obiekcie skupienia uwagi. Daj znać w komentarzu, która z tych wskazówek była dla Ciebie najbardziej pomocna i nie zapomnij zaobserwować po więcej.